Witam, nasza firma Auto Gaz Aries prezentuje Hondę C R V trzeciej generacji po liftingu, wyposażoną w jednostkę dwulitrową iVTEC o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, w której wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej B R C Sequent trzydzieści dwa. Kolejno w komorze silnika obok akumulatora umieszczony został komputer sterujący. Dalej na podszybiu zamocowany został elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej, następnie reduktor Genius M B, filtr fazy lotnej oraz wtryskiwacze gazowe B R C. Samochód dodatkowo został wyposażony w system ochrony gniazd zaworów głowicy, tak zwaną lubryfikację z elektroniką sterującą niemieckiej firmy Valve Protector. Przełącznik wyboru paliwa benzyna-gaz usytuowany został po lewej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu. Poniżej widzimy diodę sygnalizującą minimalny stan płynu lubryfikacji. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności czterdziestu siedmiu litrów, średnicy sześćset trzydzieści i wysokości dwustu czterech milimetrów. Zawór tankowania umieszczony został przy wlewie benzyny pod klapką. Tak prezentuje się Honda C R V z instalacją gazową B R C.